Słuchajcie, tutaj patrzcie, jaki przesympatyczny wiatrak, latarnia morska właśnie jest pokazana. Tutaj nawet, spójrzcie, ślimak jest w tym wiatraku. Piękne to jest. A tu jeszcze taki stary budyneczek z dachem bodajże z eternitu. Także jeszcze trochę jest do zrobienia właśnie w tej miejscowości, tak żeby ona całkowicie wypiękniała. Aczkolwiek w stosunku do tego, co jeszcze niedawno było, to jest o wiele ładniejsza. I wchodzimy na ulicę Księdza Sychty. To już jest właśnie ta oto ulica. W tym kierunku ona wygląda tak. Na którychś moich relacjach ją pokazywałem. W tamtym kierunku, jak ona wygląda w tym kierunku, także możecie zobaczyć to na poprzednich moich relacjach. A dzisiaj sobie tędy właśnie tą ulicą przejdziemy w kierunku kościoła, podziwiając tą przepiękną zieleń, te drzewa, które, że tak powiem, już takie kopuły mają, te zabudowania, które tutaj wokół są. No i niestety siłą woli musimy podziwiać te samochody, które tutaj się zaparkowały, no bo, że tak powiem, nie wyprosimy ich. Patrzcie, jaka stara chałupka. Taki właśnie to, to było specyficzne, że te okna były stosunkowo nisko i, że tak powiem, jakbym dzisiaj spojrzał na te okna, to one są na wysokości e, moich kolan albo kostek się zaczynają. Tak nisko usadowione. No ale piękne to wszystko było, tylko że mało funkcjonalne, no bo w tych czasach jeden drugiemu by w okna zaglądał, dlatego teraz się trochę wyżej te okna umieszcza. No a tutaj już takie bardziej domy wybudowane pod ośrodki wypoczynkowe, ale jakże ładne i jakże zachęcające Was tutaj do przyjazdu. To widzicie knajpkę, jak widzicie obłożenie w knajpce jest naprzeciwko. Jak wyjdziemy za samochód, spojrzycie na kolejną knajpkę, też jest obłożenie, tam kawałek dalej też jest obłożenie. Spójrzmy sobie, czy ktoś tu ujawnia ceny. Tu nie są ujawnione ceny, tylko co jest. Także <laughs> ja zawsze wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś nie chce, nie, nie lubi się chwalić swoimi cenami, to znaczy, że ma drogo i tam w ogóle nie wchodzę. A jeżeli ktoś się chwali swoimi cenami, to wtedy oceniam. Ale co do zasady nie ma ceny, nie wchodzę, bo tłumaczę sobie, że tam jest drogo. Nawet gdyby tam nie było drogo, no to skoro się wstydzi swojej ceny, no to nie wchodzę. Słuchajcie, Spójrzcie, jak tu przepięknie jest. I jak to wszystko ładnie wygląda. Tutaj jest małe obłożenie w tym barze, czyli jakby e, ludzie ocenili, że albo jest drogo, albo po prostu jest niesmacznie. Ale być może jeszcze nie dotarli ludzie do tego smacznego baru i dlatego tam jest pusto. Też taka opcja istnieje. Słuchajcie, tu macie taką knajpeczkę, ale jest zamknięta. A tu już powoli zaczynają się namioty, namioty sprzedażowe i zapewne różne rzeczy, które są sprzedawane w tych namiotach, was będą interesować, jak tutaj przyjedziecie. Albo i nie przejdziecie koło tego namiotu i stwierdzicie, no nie, tandeta, idziemy dalej. Albo nie, coś fajnego, naprawdę musimy tutaj wejść. Spójrzcie, tutaj jest wejście na plażę, a tutaj już zaczynają się właśnie te oto namioty. Jakbyście chcieli spojrzeć na ceny, to ceny wyglądają tak. Ja tu stosunkowo wolno idę, żebyście mogli popodziwiać te ceny. Także mniej więcej między czterdzieści a pięćdziesiąt parę musicie wydać tutaj na obiad. A, no niestety takie są ceny. Czy to inflacyjnie aż tak podskoczyło? Chyba nie, ale ci, którzy po prostu sprzedają, to skorzystali z tego, że mogą to uzasadnić inflacją i te ceny po prostu poszły w górę. Tu spójrzcie, przepyszne, naprawdę przepyszne pączki. A tutaj kolejne budki sprzedażowe i to z pamiątkami i z jedzeniem. Czyli mamy dwie podstawowe rzeczy, albo jedzenie, albo pamiątki. Tu macie cukiernię, jakbyście chcieli coś słodkiego, byście stwierdzili, że nie macie obok siebie nikogo słodkiego, no to możecie w tej cukierni coś słodkiego zjeść i jest substytut tego kogoś słodkiego. Słuchajcie, <laughs> a tutaj restauracja widać trochę jest zapełniona, także być może smakołyki przepyszniejsze właśnie w niej są. Patrzcie, jaka piękna dzisiaj pogoda, aż się chce tutaj być. Tutaj widzicie smażalnia szprotek. Uwielbiam te szprotki, ale dzisiaj sobie odpuszczę, bo no bo po prostu sobie odpuszczę, bo po prostu się rośnie od nich i to nie w tych miejscach, gdzie potrzeba, żeby się urosło, właśnie się od tych szprotek rośnie. Słuchajcie, a tu macie Kuter Bar. Tutaj kolejne, spójrzcie, wypożyczalnia rowerów i kolejne, kolejne pamiątki. Także tych pamiątek tutaj jest dosyć, dosyć sporo. No i dosyć zapewne będą ciekawe dla Was. Tu macie kolejne, kolejne ciekawe obiekty. Tam gdzieś w oddali jest kościół. Ta wieża chyba mi umknęła i nie <laughs> zobaczyliście jej, ale zaraz, za moment ją zobaczycie. Jastarnia to nie tylko główna ulica, ale spójrzcie, tutaj taki piękny skwerek, gdzie możecie sobie na ławeczce przysiąść i po prostu przez jakąś sekundę albo dłuższy czas odpocząć. Tak właśnie wygląda ta miejscowość. Dzisiaj trochę odbiegam od historii, ale to z jednego prostego powodu, że ostatnio robiąc relację ze Jastarni dosyć sporo jej Wam opowiedziałem, więc dzisiaj bez tego oto wątku, a podziwiamy to, co jest tutaj, to, co jest piękne i to, co jest niesamowite w tej miejscowości, czyli po prostu ten ruch turystyczny i to obudzenie się właśnie tych knajpek, tych wszystkich różnych miejsc przed sezonem. Jak to się wszystko budzi do życia i jak to się po prostu pokazuje nam. Tu widzicie ulicę, która prowadzi bezpośrednio do mola, a tutaj kolejne pamiątki. Musicie przyjechać tutaj, zobaczyć, co Was interesuje i sobie nabyć. Jest naprawdę dużo takich ciekawych rzeczy, które możecie i zobaczyć, i po prostu przywieźć sobie do domu jako własną pamiątkę. Może przejdziemy na drugą stronę ulicy. O, zobaczymy, co z kolei z tej strony jest. Bryloczki, maskotki, magnesy, okulary przeciwsłoneczne, oczywiście piękne poduszeczki, torebki, stroje różne, marynarskie, niemarynarskie. To wszystko właśnie jest tutaj. Także nawet nie musicie zabierać ze sobą ubrań, zbyt dużej szafy. <laughs> Szafy może nie, ale torby, bo to wszystko możecie właśnie tutaj w Jastarni nabyć. Tu widzicie, ktoś jeszcze nie czuje sezonu, ale myślę, że za chwilę poczuje ten sezon. Tutaj macie lody, gofry, kawę, ale to wszystko jest zamknięte. Ceny już są wystawione, także możecie ceny zobaczyć. Suchy gofer za dziewięć złotych z cukrem, za dziesięć i tak dalej, i tak dalej. Kawa latte, latte czterysta mililitrów, szesnaście a dwieście czternaście.
I tak dalej, i tak dalej. Shake trzysta mililitrów, dziewiętnaście złotych. Takie są tutaj ceny. A tu widzicie wyroby piekarniczo-cukiernicze, czyli jeżeli macie niesłodkich waszych partnerów, partnerki, abyście chcieli zapragnąć czegoś słodkiego, to tam idziecie do tych cukierniczych i macie coś słodkiego. No i tak z historycznych tematów to może tylko o jednym wspomnę, że niegdyś w historii były dwie jastarnie, a może jedna podzielona na dwie części bardziej, i była to jastarnia gdańska i jastarnia pucka. Jedna, ta jastarnia gdańska nazywała się Borem, ta jastarnia pucka po prostu jastarnią. Tak to właśnie tutaj funkcjonowało. A czym obie jastarnie się różniły? Jedna była katolicka, druga protestancka. Słuchajcie, no i tak to właśnie było. A, że tak powiem, te różnice były tak znaczne, że jedna jastarnia miała swój kościół, czyli ta jastarnia pucka miała ten, którego tam w oddali widzicie wieżę, czy też górną część wieży, a ta jastarnia gdańska e, korzystała z kościoła protestanckiego na Helu. Właśnie tam, tam uczęszczali do tamtego kościoła. E, obie jastarnie miały swój osobny cmentarz. Jedna tutaj będziemy przechodzić, nie, nie wchodzić, tylko przechodzić obok tego cmentarza. Druga, gdzie miała cmentarz? E, na górze cmentarnej. Obecnie już tam cmentarza nie ma, ale jest miejsce upamiętnienia właśnie po tym byłym cmentarzu. A skąd wynikał ten podział? Ten podział wynikał z tego, że jeden z naszych królów oddał początkowo jastarnię w e, Gdańskowi. Oczywiście tam bardziej to była forma dzierżawy niż dania, ale później ją sprzedał Gdańskowi i Gdańsk zarządzał jastarnią aż, a może inaczej, częścią Półwyspu Helskiego od Jastarni Gdańskiej aż po Hel. A dlaczego Gdańskowi zależało właśnie na tamtej części? No bo miał kontrolę nad statkami wpływającymi do Gdańska, większą kontrolę i dlatego Gdańskowi zależało właśnie na tym. Gdańsk Przez to pozbył się właśnie części Mierzei Wiślanej, tam aż po Krynicę Morską. To też kiedyś należało właśnie do Gdańska. Zresztą nie wiem, czy wiecie, ale wolne miasto Gdańsk kończyło się, wolne miasto Gdańsk, czyli mówię o okresie e, międzywojennym. No, tak de, de facto my mówimy wolne miasto Gdańsk, ale to było drugie wolne miasto Gdańsk, które powstało po raz drugi, słuchajcie, bo to w okresie międzywojennym nie była jakby nowość wymyślona, tylko po prostu skopiowana z wcześniejszych czasów. A więc drugie wolne miasto Gdańsk. I tutaj, słuchajcie, albo jeszcze inaczej, słuchajcie. Dobra, powiem wam o pierwszym wolnym mieście Gdańsku. Kiedy ono powstało? Jak myślicie, kiedy powstało pierwsze wolne miasto Gdańsk? No to jest ciekawostka, ale <laughs> pierwsze wolne miasto Gdańsk powołał właśnie Napoleon Bonaparte. Jak tutaj wszedł, to po prostu utworzył. To, to wolne miasto Gdańsk miało mieć swoją konstytucję, ale, że tak powiem, na takich chęciach się to wszystko zakończyło. I, że tak powiem, nie doszło do skutku. To wolne miasto Gdańsk pierwsze, które było, to było e, tak de facto nie miało prymatu wolnego. Rządzili nim Francuzi. <laughs> I to w sposób taki dosyć dewastujący finanse tego miasta. E, tam taka sylwetka francuskiego zarządcy Rapa jest i on właśnie tutaj tą politykę jakby stosował. Nie chcę mówić grabienia, ale takich bezlitosnych obciążeń finansowych. A my sobie podejdziemy jeszcze do miejsca, do dosyć ciekawego miejsca, w którym zaczynają się zawsze marsze w noc świętojańską i w tym roku prawdopodobnie też od tego miejsca się zaczną. Chcę, żebyście zobaczyli właśnie, gdzie, gdzie jest to miejsce i jak ono wygląda. No jest niepozorne, ale oczywiście, jeżeli ktoś tu przyjedzie, będzie wiedział, gdzie iść w noc świętojańską na początek właśnie tego marszu, który tutaj się odbywa. A więc chodźcie ze mną i spójrzcie. Tutaj jest taki placyk. A, i właśnie na tym placyku, przed tym tutaj namiotami, e, ma miejsce początek marszu w Noc Świętojańską. Możecie zobaczyć ten początek marszu w Noc Świętojańską na mojej relacji zeszłorocznej właśnie z tego marszu. A my się cofniemy i pójdziemy w kierunku kościoła. I to może historycznie też powiem, że ten kościół powstał. A może się cofnę. Na początku tutaj starościna Przebędowska e, sfinansowała powstanie takiej kapliczki i szkoły. I w tym miejscu, gdzie jest kościół, powstała najpierw drewniana kapliczka i szkoła. E, później e, tą drewnianą kapliczkę przemieniono właśnie w taki na początku drewniany kościół, to może zbyt duże słowo, e, ale coś w tym stylu. I później, później e, rozpoczęto dzięki staraniom pewnego księdza e, budowę kościoła. A my sobie zmierzamy do takiego tutaj zakątka. W tym zakątku jest, o patrzcie, w ogóle tutaj fajne, fajne takie miejsce. Nawet płot ma swoje wysokości różne. O, a tu jeszcze fajniejsze miejsce. Popatrzcie właśnie na chatę. Tu jest chata, tu jest e, właśnie łódka, a tutaj widzicie chatę rybacką. Ją oczywiście możecie sobie zwiedzić, zobaczyć i pooglądać. I naprawdę warto tutaj wejść, zobaczyć, jak Kaszubi, kaszubscy rybacy tutaj żyli, funkcjonowali. Chata jest z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego. No i tu widzicie już kościół w całej okazałości. Tam on jest otwarty, ale e, dzisiaj nie będziemy wchodzić. Ja na kilku relacjach pokazałem wnętrze tego kościoła, także dzisiaj sobie to odpuszczę. Tutaj wybudowanie tej wieży stanowiło jakby późniejszy element wybudowania tego właśnie oto kościoła. Przepiękne są drzwi wejściowe do tego kościoła. No możecie je teraz właśnie popatrzeć na nie, po, podziwiać je, jak one wyglądają. Wokół kościoła warto też się przejść. E, dlaczego warto się przejść? Tam są tabliczki pewne, z których możecie trochę o historii kościoła się dowiedzieć. Tam się jakaś msza odbywa albo jakaś uroczystość inna typu chrzciny, ślub. I dlatego sobie dzisiaj odpuścimy. Jedną z tabliczek właśnie macie tutaj. O, ale my podejdziemy sobie do drugiej tej tabliczki. Dlaczego to zaraz zobaczycie. Spójrzcie właśnie na tą tabliczkę e, księdza Pawła Stefańskiego, budowniczego właśnie kościoła w Jastarni w pięćdziesiątą rocznicę jego śmierci. Tutaj właśnie tego księdza upamiętniono. A tutaj macie taką kapliczkę, przepiękną kapliczkę w formie łodzi rybackiej.
Figura, jak widzicie, figura Matki Boskiej Swarzewskiej w renowacji. E, także dzisiaj niestety nie zobaczymy tej figury, ale samą kapliczkę możemy popodziwiać. Słuchajcie, lecimy dalej. Wiatr jest niemiłosierny. Ja mam specjalny taki mikrofon, który wycisza ten wiatr, na ile się da oczywiście. Mam nadzieję, że aż tak mocno Wam nie przeszkadza. Mam włosy rozw- <laughs> rozwalone we wszystkich kierunkach, także wiatr jest naprawdę niemiłosierny dzisiaj. E, a e, z tego miejsca oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do polubienia e, tych relacji, które ja tworzę, ale jednocześnie zachęcam Was do wsparcia mojego kanału. Nie ukrywam, że mikrofon i pewne rzeczy to są pewne wydatki, które gdzieś tam u mnie funkcjonują. Zestaw mikrofonów akurat to jest kwota tysiąc siedemset złotych, no ale był wydatek konieczny, bo często właśnie pisaliście, że głos jest taki, że nie można oglądać. Także zachęcam Was do wsparcia mojego kanału. A tutaj macie taką informację, kto tutaj mieszkał. Gerard Konkel, rybak. Ta chata jest z początku dwudziestego wieku. W jednej z relacji dokładnie opisuję, miałem okazję rozmawiać tutaj z panią, która mieszka, rodziną właśnie tego pana. No i ona podała mi szereg różnych informacji i w tamtej relacji macie je wszystkie. Dzisiaj tylko takie krótkie, że tak powiem, krótka informacja. To macie informacje o kościele, o jego powstaniu i tak dalej. Także e, no on jest nazwany rybackim kościołem w Jastarni. E, przeczytajcie sobie, macie stare zdjęcia. Naprawdę, naprawdę warto to wszystko zobaczyć. A my jakby wzdłuż kościoła przejdziemy, wzdłuż cmentarza przejdziemy sobie w kierunku plaży, przepięknej plaży, przepięknej jastarnianej plaży. Zobaczymy, ale zanim dojdziemy do tej plaży, to tutaj za tymi samochodami macie kapliczkę, pewną kapliczkę, no i oczywiście nie tylko kapliczkę, ale macie e, na kaplicę cmentarną. Tu widzicie tą kapliczkę i tam są e, rzeźby z ołtarza papieskiego Jana Pawła. E, w momencie, kiedy Jan Paweł drugi był właśnie na hipodromie w Gdańsku, to te rzeźby z tego ołtarza, między innymi jedna jest, znajduje się tutaj, ale również w innych miejscach. Tutaj macie tą kaplicę, o której Wam mówiłem, a tutaj już cmentarz i to jest ten cmentarz katolicki, który tutaj powstał. Tutaj taki pomnik wszystkim ludziom, morza. O, widzicie, taka, taki jakby pomnik. Nie wiem, czy widzieliście, bo to trochę pod słońce, ale w każdym razie, jak będziecie tutaj, spójrzcie sobie, będziecie przechodzić, a my biegniemy, a też wolnymi, może bardziej wolnymi krokami idziemy w kierunku plaży, ale spójrzcie sobie jeszcze na ten przepiękny kościół z dalszej odległości, jak on przecudnie się tu prezentuje. Jakby kościołów tutaj na Półwyspie Helskim możecie na palcach ręki policzyć, bo na pewno jest kościół, ale to jest nowy kościół, w miarę nowy, <laughs> że tak powiem, e, bardziej współczesny może niż nowy. O właśnie, bo e, nie jedna z osób będzie, e, że tak powiem, młodsza od tego kościoła. E, to jest kościół w Chałupach, jest kościół oczywiście w Kuźnicy, jest kościół tutaj w Jastarni, jest kościół na Helu, no i jest oczywiście drugi na Helu, ten stary kościół, w którym obecnie jest Muzeum Rybołówstwa. A my sobie tą ścieżką zmierzamy w kierunku morza. Oczywiście nie tą, tylko tą, w którą, którą ja idę, <laughs> słuchajcie. Zmierzamy w kierunku morza. O, błogi tutaj taki przyjemny chłodek jest. Naprawdę, naprawdę błogi i taki wyciszający, taki dający naprawdę taki efekt, czy też uczucie takiej ulgi fajnej, bo tam na słońcu jak się idzie, jest strasznie gorąco dzisiaj. Tu widzicie pewną wiatę śmietnikową. Z tą wiatą śmietnikową dosyć ciekawa historia się dla mnie wiąże. Słuchajcie, pewnym, pewny, pewien raz rok temu, zresztą jest tego relacja, byłem tutaj i zerwała się, tu, tu na plaży właśnie byłem, tam gdzie widzicie ten prześwit na plażę, e, zerwała się taka ulewa i taka burza, że podbiegłem tutaj i tu właśnie w tej wiacie śmietnikowej widzę ludzie schowani, więc również do nich wszedłem. Także siedzieliśmy sobie w wiacie śmietnikowej i czekaliśmy, aż skończy się e, ulewa. No i burza, ale burza przy okazji, bo ja lubię burzę, e, głównie chodziło o ulewę. A tutaj widzicie e, restaurację, zjeżdżalnię, ale to jest dawny punkt e, ratowniczy e, właśnie tutaj rybaków. Na czele tej drużyny ratowniczej kiedyś stał ksiądz właśnie z tego tutaj e, kościoła, który widzieliście przed chwilą. To on właśnie zarządzał tą grupą ratowników. No oczywiście on dysponował dzwonami i to, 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 to jakby dużo było, że mógł ściągnąć tych, tych e, rybaków, którzy byli w ramach tej grupy zrzeszeni, czy może funkcjonowali, o może lepsze słowo, funkcjonowali w ramach tej grupy. A my sobie schodzimy już wolnymi krokami na samą plażę. Właśnie tutaj plaża w Jastarni.
Od strony właśnie bardziej w kierunku Kuźnicy. Jesteśmy od tej strony właśnie na tej plaży. Tutaj na kładkach są oczywiście ławeczki. Trochę ludzi jest tutaj położonych, trochę sobie siedzi, trochę odpoczywa. Także jest naprawdę tutaj przesympatycznie i przecudownie. Taka przepiękna plaża. A ja słuchajcie, tak fajnie się z wami rozmawiało, tak fajnie z wami się szło właśnie tymi wszystkimi miejscami. Ale cóż, ja powoli muszę kończyć tą dzisiejszą relację. Ale nim to nastąpi, to jeszcze chwilę popatrzcie właśnie na to szumiące nasze piękne bałtyckie morze. Spójrzcie, jak ono się tutaj ładnie prezentuje, jak przepięknie wygląda. No, nie jest to ciepłe morze, ale jest nasze i dlatego jest piękne. <laughs> Trochę mi się głos zmienił, ale musiałem uciekać, żeby woda nie zmoczyła mi butów. <laughs> Także to był mój odgłos ucieczki. <laughs> Słuchajcie, spójrzcie jeszcze na ten szumiący przecudnie Bałtyk. Ja może zmienię na moment kamerę, tak żebyście widzieli jakby taką perspektywę naszego Bałtyku. No i spójrzcie jeszcze raz na to nasze przepiękne Morze Bałtyckie. A ja serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału oraz do polubienia tego filmu, który oglądacie, jeżeli oczywiście on Wam się podoba. Jeżeli Wam się podobają moje relacje, to polubcie je. Słuchajcie, no i oczywiście koniecznie wesprzyjcie mój kanał. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, po prostu wesprzyjcie mój kanał. Dajcie mi tyle satysfakcji, ile ja Wam daję, robiąc te wszystkie moje relacje. Słuchajcie, a my powoli będziemy kończyć. Czy będzie dzisiaj wisienka na torcie, czy nie? To wszystko zależy od tego, czy jeszcze dzisiaj mi starczy czas na to, żeby zrobić właśnie Wam tą wisienkę na torcie. Słuchajcie, a ja kończę powoli tą moją relację. Przyjemnie mi było z Wami tutaj pospacerować. Mam nadzieję, że nogi Was nie bolą po dzisiejszym spacerze. Mam nadzieję, że było Wam super, że podobało Wam się. No i słuchajcie, powoli, powoli się żegnam z Wami. Do zobaczenia, do usłyszenia na mojej relacji. A jeżeli będzie wisienka na torcie, to dogram ją właśnie w tej oto końcówce po tych słowach. Słuchajcie, a tymczasem do zobaczyska.